Małżeństwo dobrze by było, może to jest jakiegoś takie wyzwanie, mieć relację z małżeństwem, które jest od nas trochę dalej.
Mhm.
Jest dojrzalsze, może jest nawet starsze stażem, a może nie, ale widzimy, że możemy od nich coś czerpać i to jest jeden rodzaj relacji i też dobrze jest mieć relację z kimś, kto jest młodszy w małżeństwie, czy stażem, czy w dojrzewaniu, aby być w różnych relacjach, bo ta różnorodność jest czymś, co będzie nas ubogacać.
Mhm. Tak, żebyśmy my mogli czerpać, ale też żebyśmy mogli dawać.
Dawać. I nie zawsze to będzie w tych samych relacjach, ale jednak takie spojrzenie, gdzie my coś dajemy, a gdzie my coś przyjmujemy, żeby nie być tylko gdzie dajemy, dajemy, albo nie być tylko gdzie przyjmujemy, przyjmujemy.
Konfigurację. Że tylko przy.